Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Franek i dzisiaj znajdujemy się nad takim łowiskiem, czyli jest to żwirownia Zwięczyca, położona blisko Rzeszowa. Ogólnie pogoda jest dzisiaj taka piękna, że naprawdę byłoby słabo, jeśli bym nie poszedł dzisiaj na te ryby. Jesteśmy tutaj obecnie, jest godzina, zaraz będzie piętnasta, myślę, że do osiemnastej, może osiemnastej trzydzieści tutaj pobędziemy przy dobrych wiatrach, jak się pogoda nie zepsuje, bo na razie jest bardzo piękna. Miała być trochę gorsza, ale w tamtym tygodniu, miała, jak tutaj byłem, to miała być pogoda dużo lepsza, a była okropna, a teraz miała być słaba, a jest bardzo dobra, więc myślę, że będzie to zwiastowało bardzo dobre ryby dzisiaj. Zapraszam do oglądania. Dobra, robimy zanętę. Będę dzisiaj łowił standardowo, czyli na Feeder Bite, Competition Carp i y, pellet Fish Meal. Działamy. Zaraz będę zarzucał. Pewnie wieje wam wiatr, więc sorry. Dobra. Moja y, tacka boczna wygląda tak, że mam tutaj tak, zanętę, pelet, jakieś przynęty tutaj i jeszcze jakieś rzeczy. Więc dobra, będziemy już sobie robić powoli zestaw. Zestaw wygląda tak samo jak ostatnio, czyli haczyk, jest haczyk i nabijam na ten bagnet, co jest tutaj przynętę. Ja mam tutaj akurat kru, ja mam tutaj akurat kulkę yy, krylka omarnica z Feederbite'a i tak to wygląda. I tak, biorę teraz sobie foremkę, daję tutaj zanętę, na to daję peletu, że pelet był na dole, a zanęta na górze. Zamykam. O, proszę bardzo. I tak to się prezentuje. Jeszcze mogę troszkę dobić ręką. Daję tutaj jeszcze troszkę zanęty i zamykam to razem z tą kulką. I tak gotowe, gotowy podajnik idzie do wody. Jestem już, więc biorę sobie wędkę i będę oddawał pierwszy rzut. Muszę sobie tutaj trochę podwinąć, bo mam tutaj to, o. Myślę, że będę zarzucał gdzieś, gdzieś tam, więc zarzucamy.
No trochę nie tam chciałem, ale no dobra, niech będzie już. Najwyżej po jakimś czasie się przerzucimy. Robię sobie klipa na kołowrotku, żeby rzucać mniej więcej cały czas w to samo miejsce. I jest dobrze. I czekamy na pierwsze ryby. Jak się coś będzie działo, to się do Was będę odzywał. Oczekiwanie na rybę trwa. Na razie dopiero co zarzuciłem, ale zapomniałem Wam powiedzieć, że jesteśmy na dosyć trudnym zbiorniku, na którym będzie ciężko złowić jakąś fajną rybę. No bo po prostu tutaj jakoś bardzo, bardzo dużych ryb nie ma. Są tutaj głównie jakieś leszcze czy płotki, a celem na dzisiejszy film jest złowienie może jakiegoś karpika, a na pewno jakiegoś fajnego leszcza lub karasia jakiegoś ciekawego. Na razie nie ma żadnej ryby po trzech minutach, jak na ostatnim filmie, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie równie dobrze co ostatnio. Przyjechałem na to łowisko z takim nastawieniem, że żeby coś złapać, nie coś dużego, bo jestem świadom tego, że ciężko tutaj będzie złowić jakąś fajną rybę, ale jeszcze stąd nie jadę, bo dopiero co się rozstawiłem, więc czekamy. Ja już jestem po pierwszym przerzucie. Na razie ryb nie ma, ale bez ryb też jest bardzo fajnie, bo jest naprawdę bardzo ładna pogoda, więc tak w taką pogodę sobie posiedzieć na świeżym powietrzu to jest już w ogóle fajnie. Zmieniłem za ten czas przynętę, jak yy, przerzucałem na to, bo wcześniej łowiłem na, na tego mikrony waftersy kryl kałamarnica, ale ja niezbyt lubię te przynęty, więc postanowiłem sobie zmienić na te. Zarzucam gdzieś tutaj, mniej więcej, ja wiem, z dwadzieścia metrów od brzegu. I wędkarzy jest dosyć dużo, ale wszyscy siedzą głównie po tamtej stronie stawu, bo tam ogólnie jest taka jeszcze tam, w tamtą stronę, jest taka zatoczka mała, jakby tam jest płytsza woda i tam wszyscy siedzą, ale nie wiem czemu, może tutaj nie ma ryb po prostu. No rzadko jest na tym stawie, więc niezbyt się orientuję, ale myślę, że coś dzisiaj złowię. A, no i dzisiaj jest też pierwsza moja wyprawa, na którą przyszedłem wraz z y, Cuzo. Cuzo F trzy sobie zakupiłem, w sensie zakupiłem. Bardziej to dostałem na urodziny. Mam do niego podnóżek. Taki ten do Cuzo jest e, tacka boczna. Mam ramię, ramię mam z Matrixa. Z tutaj z taką e, tą końcówką na wędkę. Tam jest nadolnik od wędki, jest takie coś. Fajnie się to Cuzo bardzo prezentuje, naprawdę podoba mi się ono. Jest bardzo ładne.
Ryb nie ma, trochę słońce zaszło i zrobiło się trochę zimniej, ale jest godzina szesnasta cztery na razie, więc jeszcze trochę wędkowania zostało. A jak ryby nie biorą, to ja sobie skoki <laughs> oglądam, bo są skoki, więc jest dobrze. Taki odpoczynek weekendowy. Jest godzina szesnasta dwadzieścia dwa i dalej ani żadnego jednego kontaktu z rybą, ale mam pewne podejrzenie, czemu się tak dzieje. Otóż w nocy było, z tego co słyszałem, dosyć zimno, bo coś w okolicach chyba zera, więc może się te ryby przez tą zimną, zimną temperaturę przestały żerować. Na przykład w tamtym tygodniu to ładnie żerowały tam na, na tym Głogowie Małopolskim, ale no wiadomo, inny staw, na różnych stawach różnie to działa. I ogólnie przerzucałem parę razy od ostatniego razu, jak coś z wami przy wędkach robiłem, więc myślę, że zaraz zmienię sobie przynętę i zmienię na coś bardziej śmierdzącego, czyli pewnie znowu, znowu pewnie założę yy, krylka omarnica. Albo coś jeszcze innego znajdę, więc widzimy się, jak będzie się coś ciekawego działo. Ryby niespecjalnie dzisiaj żerują, więc pomyślałem, że pokażę wam, jak wygląda mój zestaw na MethodFeedwr. A wygląda on następująco. Na początku idzie przypon, który mi się tutaj trochę za, y, zakręcił w szybkozłączce. To jest hak dziesiątka z takim bagnetem. Tu jest bagnet na końcu, na który idzie, idzie jakaś kuleczka. Jest to hak bezzadziorowy, w sensie ten jest z zadziorem, ale ja te zadziory sobie nożyczkami zaginam, bo dla mnie nie ma sensu łowienia na zadziory, bo nie widzę, nie widzę różnicy między tym a tym, a jedno jest tak, że to się gdzieś ten zadzior się w coś zaczepi, w podbierak czy gdzieś indziej, to, to jest problem z tym, żeby to wyjąć i plus też ryby się tak nie, nie niszczy. Potem idzie ta szybko złączka, o której wam mówiłem. Jest to fajne, żeby, żeby krętlików nie używać. Potem jest żyłka. Żyłka, z której korzystam, jest to żyłka z Mikado o grubości zero dwadzieścia sześć. Myślę, że już jak będę kolejną żyłkę kupował, to nie będę taki, tylko pójdę bardziej tym, nie wiem, zero dwadzieścia cztery chyba. Żeby trochę cieńsza była, żeby poeksperymentować trochę. A następnie po żyłce mam podajnik. Podajnik jest czterdziestogramowy, głównie na czterdziestogramowe łowię. Mam wędkę do stu dwudziestu pięciu gram wyrzutu, ale ja nie, łow-, nie, nie lubię łowić tak na, na granicy tam górnej wyrzutu. Ja lubię sobie tak na, no nie wiem, mogę powiedzieć, że tak jakby na lekko. Jest podajniczek.
I idzie żyłka do wędki. Dobra, jak mówiłem, tak zrobiłem po pewnym czasie stamtąd. Przerzuciłem wędkę mniej więcej w tamto miejsce, bo tam się nic nie działo, więc po prostu nie widziałem sensu, żebym tam łowić. Może pod koniec jeszcze tam zarzucę, może tej zanęty, co tam, co tam zostawiłem, może coś przypłynie. Ale na razie nie widzę potrzeby łowienia tam i szukam, szukam ryb po prostu, więc przemieściłem się trochę. Założyłem kulkę nową, czyli takiego oto y, waftersa y, Natural z Feederbite'a, takie mają kolory. Dobra, jak się coś będzie działo, to się z wami widzę. Ogólnie to sobie chodzę tutaj i takie tutaj jest błoto przy wjeżdżaniu, że z jednej strony auto jest dosyć czyste, można powiedzieć, ale z drugiej strony... Hmm, no ciekawe, ciekawe. Dobra, ogólnie nic specjalnego nie bierze, ale tam się spławiają ryby, tam w tamtym miejscu, o tutaj gdzieś. A tak na całym, całym y, stawie reszta jest cisza. U innych wędkarzy, jak tak patrzyłem tam na boki, czy tutaj był jeden wędkarz, tam też nic się nie działo u nich. Ale jeśli na przykład dotrwałeś do tego momentu filmu, możesz napisać w komentarzu, czy coś ci się już udało złowić w tym sezonie. Jak tak, to co? I gdzie? Możesz też. A ja łowię dalej, bo jeszcze chwilę tutaj będę. Na razie się trochę, trochę zrobiło. Yy, słońce już po prostu za drzewami się schowało, ale jeszcze jest jasno, jeszcze widać. Dobra, jak mówiłem przedtem, zarzuciłem wędkę mniej więcej tam, gdzieś, nie wiem, czy dobrze pokazuję, tutaj nie widzę, ale teraz jakoś już minęło chwilę czasu, więc myślę, że już mogę przerzucić, więc zwinę sobie i będę teraz, jak już tak eksperymentuję to miejsce, to zarzucę sobie o tam, bo ogólnie zauważyłem, że ryby jak już się coś spławia, to tak bardzo przy brzegu. Też dużo ryb się tutaj nie spławia wcale, prawie w ogóle się nie spławiają, ale jak już coś jest, to przy brzegu. Dobra, ja zrobię sobie, zrobię sobie podajnik, zanętą wyłożę i wracam do was. Dobra, zarzucamy. Będzie mi tu ciężko zarzucić, bo to są drzewa wszędzie. Ale myślę, że się uda. O, no i jest dobrze. Przerzuciłem daleko, ale myślę, że będzie ok.
Dobra. Jak coś będzie się działo, to standardowo do was wracam. My już jesteśmy spakowani do auta, już będziemy powoli odjeżdżać. Więc już mogę szczerze powiedzieć, że dzisiejszy, w dzisiejszym dniu nie udało złowić się żadnej ryby, no niestety. Ale no tak, takie jest wędkarstwo, nie zawsze będzie pięknie i kolorowo. Aczkolwiek wyjazd to mogę zaliczyć do jak najbardziej udanych, no bo pogoda była bardzo ładna. Zresztą dalej jest, jest już godzina pewnie siedemnasta, już prawie osiemnasta będzie, już po zachodzie słońca jest. O, jest siedemnasta czterdzieści. Pogoda była ładna, ja przetestowałem sobie swój nowy nabytek, czyli Cuzo F trzy, z którego bardzo fajnie się łowiło. Polecam ten fotel bardzo gorąco. A to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Ja zapraszam was do oglądania poprzednich i kolejnych filmów na moim kanale. Żegnam.